Nie tylko ja się borykam z problemami. Troszkę mi to zajęło dosyć sporo czasu i no ale cieszę się, że jakby ta końcówka sezonu już jest taka, jakbym tego sobie oczekiwał. No wiadomo, no na początku nowe otoczenie, wszystko jakby było dla mnie nowe. Niby człowiek ma 35 lat, a cały czas się uczy i cóż, no fajnie, że dzisiaj wywozimy zwycięstwo z Gorzowa.
Dobrze Sadurski, Bewley czy Kołodziej? Co zrobi Janusz w bardzo trudnej sytuacji? Liszka leci do przodu, Bewley zostaje z tyłu. Co tu się dzieje? Na prowadzeniu Przemysław Liszka, za nim Janusz Kołodziej. To są play-offy, a Bewley skutecznie atakuje teraz Sadurskiego. Wychodzi na trzecią pozycję Kołodziej. Jakby to słyszał, jakby wiedział, jakby wyczuł z trybun idący przekaz, jak potężna odpowiedzialność za całe Leszno leży teraz na nim, ale to Liszka cały czas prowadzi w tym wyścigu. Niech to nam powie, jak ciężko dzisiaj jest tutaj się ścigać. Janusz Kołodziej jakby chciał skopiować niektóre ruchy, pozycje Zmarzlika na motorze. Jeszcze nie teraz, jeszcze jedno okrążenie. Liszka wiezie za sobą Janusza Kołodzieja. Czy to może trwać dłużej? Może, bo z tego łuku Liszka znowu wychodzi obronną ręką. Liszka przed Kołodziejem, chyba tak to się skończy, tak to się kończy. Wrocław wygrywa ten wyścig.
Łaguta, Thomsen, Hampel i Zmarzlik poszli dobrze, Zmarzlik i pogoni nie zobaczymy, czy jeszcze Łaguta się postawi. Stawia się Łaguta, ależ mało miejsca dla Zmarzlika, nie zostawił Łaguta i będzie pogoń. Bartosz Zmarzlik na miejscu drugim i już zaczynają się podskoki, już zaczyna się korrida i gonienie Grigorija Łaguty, który czuje ten gorzowski oddech Zmarzlika na swoich plecach. Obejrzał się teraz, Zmarzlik jest bardzo blisko, wchodzi ciut szerzej w drugi łuki, w szczycie łuku kontra do krawężnika i będzie z kredy wyskakiwał Zmarzlik, jeszcze nie! Bliżej zwycięstwa, przepraszam, znowu wchodzi szeroko Zmarzlik, znowu w krawężniku, Zmarzlik! Co za szaleniec! On, ale zawodnik! On jest ze snu, a ubrany w codzienność, niebywałe!